Ze mną Kacper Gonciarz po przegranym meczu z Leszkiem Wrześniem. Powiem szczerze, takiego meczu Polskiej Lidze Tenisa to jeszcze nie widziałem. Leszek zaserwował dwanaście asów. Jak się grało z takim bombardierem?
No rzeczywiście, przeciwnik serwował bardzo dobrze. Ja nie uważam się za osobę, która słabo returnuje, a naprawdę takie bomby posyłał, że byłem bezradny.
No właśnie, sam Leszek mówił, że boi się twojego returnu, bo naprawdę był e, jednym z lepszych ze wszystkich zawodników. Czego zabrakło w tym meczu?
Myślę, że hmm, czego mogło zabraknąć? Ja ze swojej strony myślę, że zrobiłem wszystko. Nie jestem niezadowolony ze swojej gry. Leszek naprawdę bardzo dobrze zagrał. Co tu więcej powiedzieć? No może zabrakło też szczęścia w niektórych momentach też Leszek w momentach, gdzie ja miałem lekką przewagę, grał bardzo dobrze, także no nie mam nic więcej do dodania. Mecz stał na bardzo dobrym poziomie. Co więcej powiedzieć? Tak myślę, myślę, że nie mogę sobie nic więcej zarzucić.
No zdecydowanie tak, poziom tego meczu był bardzo wysoki, Leszkowi po prostu wszystko wychodziło. Chyba ciężko się gra z takim rywalem, na którego po prostu ciężko znaleźć argument, bo co nie dotknie, to wpada w kort.
Tak, dokładnie. Leszek od początku do końca grał bardzo równo i bardzo dobrze. Nie było żadnych momentów słabości, także no nie mogłem nic więcej zrobić ze swojej strony dzisiaj.
Grywałeś dużo takich meczów, gdzie nie miałeś po prostu, że co byś, co by nie zrobił, po prostu nie miałeś jak e, tej akcji wygrać.
Szczerze powiedziawszy, tak jak jeszcze z głębi kortu byłem coś w stanie podziałać, tak nigdy w życiu jeszcze nie grałem z osobą, która tak dobrze serwuje.
No zdecydowanie Leszek to nie wiem, czy nie pobił jakiegoś rekordu Pucharu Polskiej Ligi Tenisa, jeśli chodzi o zdoby, ilość zdobytych asów serwisowych. Myślisz, że jest w stanie tutaj e, spłatać figla faworytom tego turnieju?
Myślę, że jak najbardziej jest faworytem tego turnieju, aczkolwiek mam też, że tak powiem, swojego faworyta po oglądaniu innych meczy, może myślę stawić opór.
E, zdradzisz, kto to jest?
Myślę, że to jest kolega Zamorski.
No też tak, jest tu uważany, wymieniany w gronie faworytów przez wielu e, tutaj zawodników, więc ciekawe może być starcie Wrzesień Zamorski, jeśli do takiego pojedynku e, dojdzie, czyli rozumiem, że ty byś stawiał chyba na Kubę.
Nie, nie powiem tego jednoznacznie, bo tak jak, tak jak powiedziałem, Leszek jest bardzo dobrze grającym zawodnikiem. Jest w stanie, grając tak jak dzisiaj, jest w stanie wygrać z każdym, także nie potrafię powiedzieć, kto jest według mnie większym faworytem.
Wróćmy jeszcze do wczorajszego dnia, zdobyłeś trzy punkty, zgadza się wczoraj?
Tak, niestety ten drugi mecz nie udało mi się wygrać, troszeczkę, że tak powiem, zabrakło mi paliwa w baku. E, nie, do, nie do, dociągnąłem do końca, za co jestem trochę na siebie zły, no ale pierwszy mój turniej, e, też chciałem zagrać tutaj, żeby się trochę rozegrać przed turniejem w Poznaniu. Myślę, że e, będzie lepiej i do zobaczenia.
Oczywiście, mam nadzieję, że będzie lepiej. Właśnie rozgrałeś wczoraj dwa super tiebreaki, to się rzadko zdarza w naszym turnieju, żeby jeden gracz zagrał dwa super tiebreaki. No właśnie mówisz, że troszeczkę cię odcięło, troszeczkę zabrakło tych sił. Miało to też przełożenie na dzień dzisiejszy?
Myślę, że w ma małym stopniu na pewno miało to przełożenie. Też, też przyjechałem tutaj z dosyć daleka, ta podróż mnie trosz, troszeczkę podmęczyła. I tak jak mówię, ten drugi mecz troszeczkę na własną prośbę przegrałem, bo nie dociągnąłem do końca z energią.
No właśnie, powiedziałeś, że widzimy się w Poznaniu, także jesteś zadowolony z udziału w Polskiej Lidze Tenisa. Co byś mógł powiedzieć zawodnikom, którzy chcieliby wziąć udział w naszym turnieju?
Zapraszam wszystkich do udziału. Myślę, że to jest, tak jak mówicie sami, że to jest turniej dla każdego. Bez względu na poziom każdy może się e, pobawić tenisem, porywalizować i super, super inicjatywa.
No właśnie, fajna okazja jest dla takich młodych zawodników, którzy jeszcze wiele w tenisie nie ugrali, żeby zmierzyć się na przykład z takim Leszkiem Wrześniem, od którego można się dużo nauczyć.
Dokładnie. Myślę, że to jest też e, taka szansa, żeby zob- ludzie zobaczyli, e, ile w tenisie jest różnych poziomów, że to też, to też nie jest tak, że jest ten taki poziom amatorski i jest ten poziom zawod- taki totalnie zawodowy, tylko tych poziomów jest naprawdę bardzo dużo. I myślę, że też może dać do myślenia wielu, wielu zawodnikom.
Dobrze, Kacper, także dziękuję Ci bardzo za udział w naszym turnieju, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Również dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia.